Za chwilę serial Adwokat i prokurator.
Zoom to ta część kamery, która pozwala obejrzeć z bliska to, co dzieje się daleko. Teraz Zoom to również magazyn sensacji i rozrywki. Zoom pozwoli wam zobaczyć lepiej, jak pasjonujące jest życie wokół nas. Zoom to życie z bliska. Reporterzy Zoomu pokażą wam niezwykłych ludzi. Przyjrzycie się z bliska tematom tabu, o które nie śmielibyście nawet zapytać. Zobaczycie tych, którzy ryzykują życiem, żeby zdobyć pieniądze. I tych, którzy robią to dla czystej przyjemności. Poznacie ludzi, którzy przeżyli tragedię, ofiary przemocy.
Tylko przystawił mi pistolet.
I tych, których spotkało niespodziewane szczęście. Zoom. Życie z bliska. Od poniedziałku do piątku, punkt 19.